Chyba.
No tak armia.
No ale nas jest 9, Imbira. Nie było nas 9 jeszcze chyba.
No.
No chyba 9 nie było ani razu. No.
A może ta, może.
Było chyba nie no, jak była ta demówka pierwsza przed wydaniem, to było nas max, no ale to.
Witam, witam widzowie.
No dobra, klikam.
Dobra, Deceit 2 dla was.
Jak się gadało jako terror?
Zobaczmy.
Pod V,
Pod V, no.
Nie wiem, trzeba się dowiedzieć wszystkiego.
Nie, pod V to się domyślnie gada na infected w czacie.
<laughs>
No na infekty, no właśnie o to chodzi.
Takie Among Us. Tłumaczę ci w grze.
A, przepraszam, nie dosłyszałem.
Co jest?
The Mimic? Ale fajnie.
Mikulia, jaki mimik?
Ale to jakaś chyba negatywna rola, bo kurset jest.
No, no, neutralna.
A Mimik to jest chyba taka trzecia jakby neutralna, no.
Tak, ale fajnie, dużo doszło.
Kurde, znalazł się jakiś tam jackal.
O!
No.
Kurde, ile już doszły chyba trzy klasy.
Ale to jest amnezjak.
Nie, czekaj, jeden, nie, dwie
Tak dawno nie graliśmy.
4.
klasy doszły.
Ja to nic nie ogarniam w tej gierce, nie?
Mimik to jest dosłownie
Będzie
W
amnezjak.
zabawnie.
sensie Wardena mieliśmy, graliśmy na Wardena.
Tak.
A tak, faktycznie to jest
Guardiana też mieliśmy, bo była na
Tak,
amnezjak.
początku.
Guardian był od początku,
No.
Czyli dwie doszły.
czyli Inquisitor i Mimic.
Ta.
No, taki amnezjak.
Inquisitor był zapowiedziany, a Mimik nie był chyba zapowiedziany.
Mhm.
No ale chyba coś czuję, że nie wczyta.
Hej, Katarina.
Pamiętam, że był ten problem, że tak długo wczytywało i wywalało.
Nie no.
Ale może.
W prawym górnym rogu coś tam
O!
O!
pisze, że.
O, żyje.
Dobra, kim jestem? Kim jestem?
A, fajnie, że gram Jackiem.
A, jestem gównem.
<laughs>
To jest, że jestem innocentem w sensie. Dobra, pod czym się mówi o pod V? Ale ktoś musi się wytłumaczyć. Pod czym się mówi o pod V? Słuchać mnie? Kiotka.
Halo?
Pod V? Kurde, nie.
Jezu, Mikulia, jak ja się ciebie
Słychać mnie?
Uwaga, uwaga, EGF
wystraszyłam.
Słychać mnie? O, pod altem się mówi, jak takie... O Jezu.
Tak.
O kurde, ale niewygodne.
Co tu się robi w ogóle?
AB.
Jak się gra?
Generalnie tak, jak jesteś Boże, bo ktoś płacze. Jak jesteś dobra, to robisz taski takie dobre, a jak jesteś zła, to robisz takie taski, takie świecące na czerwono, tylko tak, żeby nikt cię nie widział.
Halo, ale ty okropnie brzmisz.
A jak jesteś dobra, to robisz te takie dobre.
Ogólnie jest ważna sprawa, ponieważ nie wiem, czy
Właśnie ten zegar robisz, tylko nie wiem za bardzo, jak się go robi. Więc, o kurde.
Matko Boska, ale dziwne rzeczy.
A, bo E się wychodzi. Tak, nie wiem za bardzo, jak się to robi, ale...
Ogłaszam, że nienawidzę GBN-a.
No Boże, wyrzucę tego kogoś, kto tam płacze.
Powiedz, że jestem technikiem.
Naprawdę.
Ja też nienawidzę GBN-a.
Idziemy do niej, chodź, chodź Kiotka, chodź.
Dobra, macie wszyscy kurwa kulkę bomby.
Boże, ale jesteście głośno, słychać was na drugim końcu świata.
Żartuję, żartuję, żartuję.
Hej!
Jezu, czemu to jest
Hej!
O!
głos? Co jest?
O nie, jestem więźniem!
Haha, zamknięci.
Aha, zamknęli.
Aha! Aha, o nie! O nie, ktoś zrobił task
O, co się dzieje?
Chciałem ogłosić, że Mikulia i Barto zostali zamknięci w więzieniu za bycie kryminalistami.
negatywnego. Nieprawda, nie zostałam. Czemu ja siebie słyszę? Mój nie. Oni się tam biją chyba. No, ale ja wolę przejść tędy.
Boże, weźcie mnie ten. Ej, czemu ja siebie słyszę? Ale gówniane echo. To nie GBN?
No, ciekawie.
To nie GBN. Bo go
A jest słychać mnie w ogóle w grze?
W raczej też go nie zabiłem.
słyszałam. Gdy ten...
Nie.
Ja cię w ogóle nie słyszę.
Ja słyszałam ciągle echo swoje. To jest takie denerwujące. Dobra, mogę ufać tego GBN-owi, bo go nie wiem, za każdym razem słyszałam. Nie wiem. Ej, ja bym zrobił jakiś skan. Czy to... Który to był skan?
Halo!
Halo? Co za nowe rzeczy?
Po czym się mówi w grze? Pod altem.
Pod altem.
A mnie słychać?
Tak, słuchajcie, słychać. Ale mega cicho, mega cicho, mega cicho, kurde.
A to...
Naprawdę, poczekaj, może w ustawieniach.
Mnie w ogóle nie słychać, ja nie wiem.
Nie no, ciebie... A.
No nie słuchajcie, może w ustawieniach sobie spróbuję.
No ale ja cały czas zmieniam, normalnie, nawet na podstawowy ustawiłem i mnie nie słychać. Ustawiam znowu na mój ten specjalny i co? Halo? Nic nie słychać mnie w grze. No ale gówno.
A mów w grze jeszcze raz, Amy. Kurde, no nic, no nic. No nie wiem czemu. O, jeszcze ten. Jeszcze jakaś magia nastała. I nawet tasków nie zdążam robić. Halo? Jest tu ktoś? Halo? O, GBN chyba znowu ciebie. O, słyszę was. Ale śmiesznie siebie słyszę. No. Halo, echo! O, halo. O, Bigo słychać! Ej, słychać cię! <laughs> Słychać cię, Ebi, ale fajnie. <laughs> To prawda.
Ej, mi co jesteś taki cichy? Zawsze jak
No.
Rufix mi życie
jesteś cichy, to jesteś...
<laughs> No.
uratował.
Weź mnie nie wkurwiaj, dobra?
Ej, czy AB z wami był teraz?
<laughs> No, ale
Nie, ze mną nie był.
No kurwa, ja mikrofon ustawiam przez
słyszałam go.
Bo powiem wam tak,
całe życie.
Ale słyszałam go.
Rufixa zabił terror, a mnie gonił drugi.
Siema, jest miejsce?
Chyba nie ma.
Mnie drugi terror gonił.
Ej, Given, ja wiem, że ty na pewno jesteś dobry. Ja też jestem dobra.
Mi się wydaje, że Ibi nie jest, bo jak Rufixa zabił terror, to mnie gonił
Ja też jestem dobry.
No kurwa, no przecież ja mikrofon ustawiam przez
drugi.
No nie wiem.
północy, no.
Nie wiem.
No dobra, nie o to chodzi w Rufiksie.
Właśnie, bo ja Ebiego trochę słyszałam w sumie.
Bo staniki mają mało.
A Kiotka Psotka w sumie? Albo Kanae?
Ale ty jesteś cicho.
W sumie nie słyszałam
Ja w
Kiotka nie wiem.
chyba.
No właśnie nie wiem, czemu jestem cicho.
ogóle nie wiem, o co chodzi i tylko latam w kółko.
Jak się podgłosić?
No ale musisz się
Da się
Jestem
odzywać, jak jesteś dobra.
podgłosić mikrofon?
bezużyteczna w sumie.
No.
Ja właśnie nie wiem.
Ja szukałem, w ogóle okazało się, że ja po prostu mam pod innym przyciskiem
Kanae, jesteś podejrzany.
Czemu jestem podejrzany?
ustawione.
No bo się nie odzywasz w ogóle, a ja się odzywałam, Given się
Mówię cały czas, tylko że jestem bardzo
Cześć.
odzywał?
cicho.
No nie, a.
Nie wiem dlaczego. Nie umiem tego podgłosić, żeby nie być cicho.
Ogólnie ktoś, kto to zrobił, ale nie powiem co jest. Nie wie chyba, co ta rola robi.
A.
Ale co?
Masz rację, kompletną, w 100%.
<laughs> Nie powiem.
<laughs> Nie.
Bo, no, mogło, wiesz co...
Ja bym stawiała coś pomiędzy Kanae, może Kiotką i
Ale dlaczego ja?
No.
ewentualnie Imira nie słyszałam w pierwszej.
Powiem tak.
Ja zrobiłem
Ale ja nie mogę być, bo ja byłem...
Ale zastanawiam się, ale Imir to takie zastanawiam się, ale ty zawsze jesteś głośny, Imir jesteś taki gadatliwy, a powiedziałeś jedno słowo w drugiej i tak tu jedno.
50% zadań. Patrz na to, dobra. Ja co ty gadasz?
Ja zawsze będę podejrzana, bo ja nigdy nic nie mówię.
Ja gadałem ciągle, cały czas biegałem i
Słyszałam.
Tylko się skończy.
gadałem.
<laughs> Ale i tak Kana jest bardziej.
Patrz.
O, co ty zrobiłeś? Co?
Ale ten piksel.
Maskę założyłem. Jestem Barto,
Co?
Nie, ja nie jestem, ja byłem tym, ja
siema. SCPSL, patrzcie, jaki bany hop się robi. O!
Ej, to jest warto!
jestem mimikiem, ja wziąłem rolę Barto.
O!
Ja wziąłem rolę
Jestem Barto.
Ej, poczekajcie, bo mi ten...
Barto.
Jaka?
I Barto był dobry, bo on umarł od tego, więc też jestem dobry.
Ale zajebiste. O kurde bela.
Ej, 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 mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł.
Jaki?
Ale skanuj mnie, no.
Zastrzelmy kogoś for fun. Kanae.
Skanuję cię.
<laughs>
Imir, po co ci maska w ekwipunku?
O
No
Ja wziąłem rolę
kurde.
dostałem i sobie zakładam.
Barto.
Nie, Kanae, jesteś taki, taki zły. Dobra, macie gadać? Jak nie gadacie, to jesteście impostorami. Ja idę do teleportu. A, rób. Uciekajcie! To jest teleport! To jest teleport! Chodź ze mną, słyszę cię, przynajmniej cię słyszę teraz. <laughs> No. Ej, uciekajcie, weźcie, przeżyjcie. O, i mi był dobry jednak.
Aha.
<laughs> Dobra,
Ja pierdolę, co oni teraz za
Zdjęcie mu
dla mnie to jest
tą noc pojebaną
zrobiłem, a i tak go trzymam.
Kanae.
zrobili.
Nie jestem!
No nie odzywaj się ani razu. A Kiotka?
Tłumaczyłem, byłem... Mówiłem cały czas,
Kiotka Ilia?
Na Piotrka się w ogóle nie odzywa.
Kiotka się nie odzywa.
Nie wiem, no ja sobie chodzę po prostu.
No chodzi i zabija.
No, Kiotka Kanae, coś takiego. Albo Ilia w sumie też się nie odzywała, albo Ilia, no coś mi się...
Mogą być razem. Aha.
Ta trójka.
O, teraz się odzywasz, Ilia, ja ci nie ufam
Dobra.
Ja się odzywałam, tylko wy się kłócić
już.
Mikulia, czemu jesteś taka
zaczęliście i sobie...
O, kanale!
mała? Nie, poczekajcie, dajcie mi kurwa wytłumaczyć.
Co dajcie, co?
Mówię, byłem mimikiem i wziąłem rolę Barto.
A.
On umarł od złego, więc nie mogę być zły.
A... No nikt inny się nie przyznał.
Cały czas wam to mówię.
Ej, nikt inny się nie przyznał w sumie do Mimika, to może mu zaufać.
No dobra,
Może to Ilia, no.
Cały czas to mówię.
powiedzmy.
Słuchajcie, proszę.
No ja cię ani razu nie słyszałam. Dobra, to idziemy zabić Ilię, przepraszam cię, kochana, i tą Kiotkę w sotkę. Gdzie jest Kiotka?
Przewaliło mnie gdzieś. Tu jestem. Halo.
Ilia, czemu jesteś zła?
Halo. Nie jestem zła, ale podniosłam jakiś przedmiot i nie wiem, co on
Halo.
Ilia, w jaki sposób ci nie ufam, bo dwóch impostorów mamy, a Pysia, ty jesteś...
robi. Mogę cię trakować teraz!
Nie wiem, ja wam nie ufam, dziewczyny.
Ale to ty jesteś blondyna. Ja bym tobie nie ufała.
No.
Ej, czemu strzelacie do kiotki?
Dobra. No bo mamy dwóch impostorów nadal. Mamy dwóch impostorów.
Co to robi? Co to robi?
No nic, no już umarła. Mam nadzieję, że to ona była zła, bo jak nie, to mam przechlapane. Ogólnie zabiliśmy i Kiotkę. Mam nadzieję, że była zła, bo jak nie, to trochę przypał. No. Kto się zmienił?
Ilia się obok mnie przemieniła.
Jak to obok ciebie się przemieniła?
Kanał, to byłeś ty?
Jak ja? No mówię, że ja jestem mimikiem.
Ilia, a.
Mikulia, słuchaj, co mówię.
No dobra, Jezu, no bo ja nie usłyszałam, co Ebi mówił.
Coś nikogo obok mnie nie było teraz. To jest kanał.
<laughs> Ja nie wiem, czy ufać tak szczerze tymi... Co jest?
Ale chujowa jest ta noc, szczerze powiedziawszy.
Tak, w sensie gorsza niż poprzednia.
Jest gorsza, no.
Dziwnie w ogóle słychać i szkoda, że nikogo nie widać tak sensownie.
Słychać nawet siebie.
Tak, to jest denerwujące, Max.
Tak?
No.
Tak.
To dobrze.
I co, i wygraliśmy?
Już tutaj?
O, wygrałam.
Mhm.
Ale wygraliśmy.
Dobra, chcę być jakaś dobra czy coś, bo ja nie ogarniam bycia złym. Dobra, no niestety. Jest tak jest. Ciekawe, z kim jestem. A z Ilią.
Co najmniej, że ta gra mnie bardzo nie lubi.
No, troszkę tak.
To kogo nie lubi?
O kurwa, spaliłem!
Nie wiedziałem, że się tak da, ale fajne.
Nie! Zepsułeś już coś od razu.
Razi mnie!
<laughs>
Imir,
Pomocy!
A, ale się razi.
co ty robisz?
Dobra, ej, poczekaj.
No, Imir zepsuł, Imir zepsuł.
No.
Ała!
A, przepraszam, przepraszam, przepraszam!
Co za strzały?
Halo,
Ej,
Przepraszam!
co tu się
czemu wy...
No przepraszam!
dzieje? Co tu się...
Strzelacie?
Czemu strzelacie do Ebiego?
Czemu już Baby'ego?
Strzelał do mnie.
Znaczy, raz cię strzeliłem i cię przeprosiłem, no!
Ej, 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 nie strzelajcie! Czemu wy go
Dobra.
Rufik!
głosujecie?
Ale jesteście miły w
Rufik mnie
Rufik, co ty
chuj.
zastrzelił bez powodu.
robisz?
Ej, nie głosuj, kto zagłosował?
Ja widziałem, jak Ebiego strzela.
A kto pierwszy do mnie strzelił?
No.
Barto!
No przypadkiem strzeliłem!
Kioska na mnie Bo ja
Ej, głosuj! Ej,
A, bo to jest banish, o to
Piątka nie...
czemu głos...
sorry.
Ej! Aha.
Aha!
A nie,
No bo ja powiedziała, że mnie nacisnąć, to nacisnęłam.
<laughs> Dobra, to jest fajnie!
Wow! Brawo!
Ale wy kurwa jesteście mądrzy, ja pierdolę,
Brawo!
Przekonały mnie cztery osoby.
przypadkiem strzeliłem w Imira. A
Przekonały mnie cztery osoby.
No
kurwa, szkoda gadać
Ale przynajmniej
i oj.
z wami.
obroniliśmy Imira, obroniliśmy Imira.
Nie chce mi się, kurwa.
Obroniliśmy Imira.
Tak, dziękuję. W nagrodę mogę wam coś wstrzyknąć.
<laughs> Przepraszam, Ejwi, cztery osoby,
Ja chcę,
Czyli jak ktoś upadnie, to
byłam pod
ja chcę, ja
nie klikać.
presją.
chcę, ja chcę, ja chcę.
Tak, w sensie to jest
Ej, jak działa
Nie klikać.
głosowanie na wyrzucenie wtedy.
Lightning Trap?
Nie klikać na mnie. Ej, co?
No, to jest głosowanie na wyrzucenie, poczekajcie.
Co to było? Co ty robisz?
Nie, ja podeszłam do ciebie, bo
Co tu się...
Kładę Lightning Trap, ale nie wiem, jak to działa.
mówisz, że możesz coś wstrzyknąć, a ja chcę,
Tak.
No przestańcie mnie bić, jak
ja chcę, ja chcę, poproszę.
Nie mogę jednak chyba.
mnie kurde, nie wiem gdzie.
Nie możesz?
Nie, ale bym chciał.
Ale masz bardzo ładne oczy.
A, hej!
No to kładę na
Co ma?
Masz bardzo ładne oczy.
ziemię, a nie.
Wiem, bo jestem
No.
No, trzeba taski robić.
anime dziewczynką.
Gdzie tutaj się coś robi sensownego?
Jakie taski, co? Tam jakiś task.
Ej, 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 kanał, zostaw pistolet.
Tutaj się jakąś wodę robi.
My tu jesteśmy pacyfistami, zostaw pistolet.
No, top 10 pacyfistów, którzy by głosowali osobę niewinną od razu.
No, widzisz, jak ja na ciebie patrzę przez lornetkę?
Ups, przypał.
Ups. Halo?
Dobra! Mikulia jest!
No nie! No nie!
Wiem, bo tak słyszałem.
Ej, mega chujowe, bo ja go nie widziałam w ogóle. No nie, no to jest mega chujowe. No nie wiem, to jest tak chujowe, że oni wszyscy mają...
No cóż, to nie byłem ja.
Ktoś krzyczał, że
No cóż.
Nie wiem, ktoś w ogóle w kuchni stał w totalnym
Mikulia jest.
No nie wiem, jak ja...
paraliżu i nic nie robił.
Coś słyszałem, że ktoś mówił, że Mikulia.
Jak w ogóle ktoś wszedł, zaczął we mnie strzelać. Ktoś wszedł samym
Ktoś się przede mną
Ktoś
tym.
zamienił, ale
krzyczał, że Mikulia.
Wszedł samym...
nie wiem kto.
A to właśnie...
Ja byłam do wygłosowania praktycznie. Ktoś zaczął we mnie strzelać w ogóle przed i ja byłam do wygłosowania.
Niemiło bardzo z ich strony. Ej, Mikulia, chodź, pokażę.
Dobra, dobra, nie tłumacz się.
Jak ktoś zaczął strzelać...
Ej, Rufix, Mikulia, chodźcie, pokażę wam coś,
No jak ktoś zaczął strzelać we mnie!
Czy już mnie lepiej słychać?
chodźcie, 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 chodźcie.
Co nam pokażesz?
Tutaj można safe ogólnie skrakować.
Ja się kładę. No, ja się kładę.
Dobranoc.
Nie wiem, to było takie chujowe.
Ale ustąpię ci miejsca, proszę.
To było takie chujowe.
Dziękuję.
O, tajemnicza monetka, patrzcie, patrzcie.
Siema. Wow, a co tak leżysz?
A, bo wygodnie tak.
Otworzyłam safe, otworzyłam safe, co w safe'ie jest?
A co to robi?
Wygodnie tak się leży.
Aha, nic w safe'ie nie ma, okej.
Nie, bo za taski
O,
To jest
dostajemy klucz i możemy się
monetka.
tajemnicza monetka.
wydostać wtedy.
Niemożliwe. No, co by ten safe.
O co chodzi?
Co tam, Mikulia, kupujesz? A to nie jest Mikulia, to jest Kluska!
Kto to zrobił? Teraz przyznać się.
Nie, kana.
A, czemu mówisz do mnie Mikulia?
Sorry.
Widziałem, Mikulia, że cię wygłosowali pod koniec.
Ej, nie wiem, o co chodzi, ale tak, wygłosowali nie pod koniec, ale ja nie ogarniałam, w sensie...
Ej, do czego to służy, ten pan pady?
A co to? Weź się odwróć, bo ja nie wiem, co to jest.
Jakiś... To jest ten...
To jest taki śmieszny pstryczek, że klikasz i pierdzi.
Jakiś... Jak pierdzi.
Ej, to kłamstwo działa. Lol.
Nie wiem, pierdzi.
<laughs> Uwierzyli mi, co jest.
Dobra, uśmiechnijcie się. Ej, bez kitu pierdzi.
O, a co to jest w ogóle? Dlaczego to? Ale w sensie, do czego? Ale co to serio robi, bo ja nie wiem. Halo? Na prysznicę? Dobra. No tu są prysznice. Ej, da się tak? Już robię. Ej, w trakcie, ej, da się. Musi się zmienić, bo ja się zmieniałam już i ja jestem sas. Więc mów przed zmianą dużo i zmień się po prostu i zabij kogoś. Ja się w nexcie zmienię po prostu.
Okej, dobra.
I pod P mówi się jako impostor, a pod alt zwyczajnie. Ej, kto cię atakuje?
W sensie ja sobie mówienie na ten ustawiłam pod inny przycisk.
Ej, kto cię atakuje? Gdzie jesteś? Ej, ja nie słyszę potwora. Gdzie wy jesteście? Bo ja byłam pod... O, tu jesteście. To wy jesteście? Kurde, teraz tak chujowo widać.
Ja nie wiem. Nie wiem, czy w ogóle ktoś się zmienił.
Ktoś biegał jako terror.
Ktoś biegał?
O Boże, co tu się stało?
A, to musiała jedna
Ktoś biegał jako terror.
Ej, czy słychać mnie teraz lepiej?
osoba tylko.
Jakiś terror właśnie mi przed mordą przebiegł, bo się teleportowałem do niego. Czemu się nie skończyła noc?
No cóż, ja nie mam podejrzeń i to nie będę kłamał.
Nie, miałam wrażenie, że wszystkich słyszałam praktycznie, w sensie ciężko mi.
No bo można gadać jako terror, to nie jest problem, żeby fejkować.
Tak?
No, wcześniej też można było.
To jest? Co?
No.
Ej, czy teraz mnie słychać?
No, tak, słuchajcie.
W końcu, ale mam nadzieję, że teraz
Co GB?
Imir, co
dobrze.
Niesamowity kanale.
każdego taska mi wyskakuje, nowy przedmiot jest dostępny w sklepie, a jak otwieram sklep, to mi tylko pisze, o, możesz odebrać
No. O, robi mi zdjęcia, hej.
Robiłem zdjęcie Mikuli.
przedmiot, nie wiem, mogę go odebrać.
Imir,
A, jestem modeleczką.
Cicho cię strasznie słyszę, chodź tutaj.
Pozuję.
Teraz mów.
O, ładnie wygląda.
O, jak ładnie
Ładnie
W
wyszłaś.
wyszło?
sklepie, jak robię taska, to mi
Tak? Patrz, pokaż.
No.
A może w jakimś ładniejszym miejscu?
I znikło.
A może zrobimy jakiegoś ta...
Chodźmy, idziemy robić sesyjkę.
O, patrz, napiszę coś. Patrz.
O,
K... Na... E. Patrz, jak miło.
O, jak ładnie, to ja też coś napiszę.
Halo?
A jesteśmy utalentowani. Halo! Nie mam pojęcia, jak cię pozbyć tej kredy.
No, moje serce wygląda jak
O, witam!
<laughs>
jabłko.
Patrz, jak słodko piszemy o sobie.
Mikulia, ja nie mogę teraz. Ja nie mogę się teraz przemienić, nie wiem czemu.
No. A jest tu gumka, bo chcę ładniejsze serce zrobić.
Ja sprawdzę zaraz, czekaj.
Gumkę masz prawy przycisk myszy.
O, też nie mogę, XD. Ja jestem z trzema osobami, możesz jakiegoś zrobić tego?
O.
Ten? Sabotaż? O, jak ładnie napisałeś. O, ej, chuj! Tak! Tak! Ale ładne. O, ktoś taska zrobił. Znaczy, że to nie wy raczej. Jesteście jednym. Dobra. Halo. O, słyszę Ilię. Gdzieś jest. Gdzie ona jest? O. Kurde. Gdzie jest Ilia? Ktoś biega? Ilia, gdzie jesteś?
Ilia!
Gonił mnie potwór!
Dwóch terrorów było, dwóch
Gdzie to biegało?
No, mnie też prawie na moich oczach zabił Barto tak w ogóle.
terrorów było. Obok sklepu tego domyślnego.
Gonił mnie potwór.
No ja widziałam praktycznie, jak Barto zabija.
Kanae, ty stałeś
Widziałaś? Jak nie?
teraz.
Tak, ja robiłem szachy.
Oj, odbiegłeś i tam w tamtym miejscu się zrespił terror, no nieźle.
Co? Gdzie? Kto jest podejrzany? Teście.
Halo, halo, kto jest podejrzany? Halo, gdzie wy jesteście?
No.
Jak się robi radio?
Musisz ustawić
Musisz
Jakie
gorąco tak, że
DAD.
radio?
zacznie się na żółto świecić, a później na zielono. Tak musi na zielono bardziej, o.
Okej.
Może po drugiej stronie chyba też być, ale pewnie nie jest tak.
Róbcie taski, to może ten klucz zrobimy.
Chciałbyś zdjęcie może? A, ta, oczywiście, że tak, no jak inaczej.
No to zapozuj jakoś ładnie, pokaż dupkę.
Halo, nie uciekajcie ode mnie. Ja biegnę w waszą stronę, to wy biegniecie w przeciwną.
No trochę drzwi mnie zielone w ciebie, więc.
No, ale no pokaż te dźwięki, no.
Halo, Mikulia!
Pokręć, pokręć, no, o kurwa.
Halo?
Halo?
Ej, Kanae! Nie przeszkadzaj!
Nie, nie, nie.
No i nie zrobię zdjęcia, no cholipka, no.
Kurde, gdzie oni są? Jakie zdjęcie? O, napisaliście UW, jak ładnie. O kurde. Teleport, teleport! Teleport, teleportem!
Dobra, generalnie na pewno się Rufix nie
Gdzie to było?
Teleportem macie, o, teleport mieliście
zamienił.
No i raczej nie Kanae.
dosłownie obok.
Kanae nie żyje.
No ale
No, Kanae nie żyje.
A, no.
gdzie wy w ogóle byliście?
Ale wiecie,
No.
Ja całą rundę próbowałam was znaleźć.
że potwór może zabić od drugiego potwora, nie?
No może niby, ale...
No może.
To by była raczej głupota, żeby zabił.
Halo, Imir!
Sytuacja, kiedy się zdarzyło, że...
Imir, szoty!
Co tam GBN?
Staram się dalej biegam, będę próbował tego sklepu odblokować.
Ja pamiętam, jak AB mnie zabił. Ja pamiętam, jak AB mnie zabił w jednym, a ja byłam z nim. <laughs> To było śmieszne.
A ty się nie nawinęłaś?
To co?
Dobra, tak szczerze GBN, czemu jesteś terrorem? Tak szczerze, tak szczerze.
Nie.
Myślisz, że GBN nie jest raczej.
No to szczerze ci odpowiem, że nie jestem terrorem.
Okej. Jakbyś nie był terrorem, to byś nie był na zdjęciu, o.
Co?
Halo, ej, ej, kto się ze mną zamienił?
Ej, kto się zamienił?
Co?
Imir, kto tam jest teraz?
Czemu nagle tu jestem?
To jest dziwne.
Zabijcie ją, ona jest terrorem.
Co?
Jak to...
Czemu?
Co?
No bo ze mną się terror zamienił, mi wyskoczyło.
Coś tu kurwa mi nie gra.
A, Jezu, GBN trochę sas, ale no mogę.
Wyskoczyło mi terror się zamienił z tobą miejscami.
To tak? Czy tak?
Nie, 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 nie!
Nie? Dobra, dobra, okej, dobra, nie robię nic. Nie robię.
Zrób to, Mikulia, to będzie najprostszy kill terrora w historii.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No nie wiem.
Nie rób ich, nie go...
Rufix, zabij ją.
Zrobię. Oni są?
No ja!
Czy nie? Nie.
Nie no, Ilia była.
Nie mam pojęcia! Co tu się dzieje?
Nie wiem, GBN kazał zrobić.
Pomocy!
Ale nie strzelają, więc chyba... Ej, ale... Więc chyba nie, chyba...
Nie wiem, GBNK
Mi
Ja nie umiem strzelać.
no zrobił.
dosłownie wyskoczyło na ekranie.
Nie wiem, ja tobie ufam, bo ty gadałeś
Coś mi się wydaje, że nie
Terror
cały czas.
są.
zamienił się z tobą ponownie.
Dobra, Mikulia, jolo.
Ej, ktoś jest.
Dobra.
Jolowni!
O kurde.
Nie wiem. Uciekać? A! Co? Ja też nie jestem. No przecież krzyczę. No przecież jest... Gdzie jesteś? To ty? Ej, z kimś biegnę, z kimś biegnę. To ty jesteś? A, z kim biegnę? Ej. No czemu ktoś się nie odzywa, jak biegnę? Zamienić się w terrora? Halo, kim jesteś? Halo? O, dwie osoby, to ty jesteś? Przy sklepie, przy sklepie. Przy sklepie dwie osoby.
A to jestem w sklepie teraz.
A, to ja też jestem.
To my jesteśmy w
Dobra. No to ja też jestem. To kogo nie ma? GBN-a nie ma.
Róbmy zadanie, chodźcie, róbmy zadanie.
GBN-a nie ma. Dobra.
Chodź, Mikulia.
A gdzie? Bo które to jest to z tymi?
Obraz do mnie, później, ja się boję.
A.
Zróbcie zadanie z obrazem.
Obraz?
Co?
O co chodzi tutaj od razu?
Nie wiem, w sumie, to trzeba coś znaleźć, żeby w pokoju.
Nie, zrobię jego zdjęcie. O, ktoś już patrz.
Ciężko. A i nie było chyba zamiany.
Nie będę się bawił w tę grę, nikogo nie wygłosujemy.
Nikt się nie zmienił.
No, nie głosujmy może.
GBN! Ja bym na
Nie, nie,
Co Rufix?
GBN-a zagłosował.
nie, nie, nie.
No ja to jest głupota, ja terrora właśnie wygłosowałem. Gdybym był terrorem, to bym was zabił z moim kolegą, bo nikogo jeszcze nie wygłosowaliśmy nawet.
No +1, w sensie to brzmi...
Siema, Rufix.
Siema.
Co można kupić w tym sklepie ciekawego?
Nie wiem, kupuję wszystko.
No ja właśnie nie wiem, co się przydaje, tak szczerze.
Ej, patrz, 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 Mikulia, gdzie jesteś? O, patrz, mogę ci to założyć.
No. A co to jest? Aha, nie mogę mówić!
Jak się czujesz?
No nie, no czemu?
Dobra, zaraz ci zniknie spokojnie, nie mogę ci tego zdjąć, nie?
No to nieźle.
Halo?
Mhm.
Co tam?
Halo, Imir.
Mhm, super.
Załóż Imirowi, załóż Imirowi.
To nieźle. <laughs> No ale ja nie wiem jak ten.
Halo, gdzie jesteś, Imir?
Tu.
Mamy coś dla ciebie. O, cześć, Imir.
Co? Ej, nie, takich to czemu? Mikulia? Nie, nie. Bo zaraz...
<laughs> Załóż mu.
<laughs> Bo ja też nie mogę mówić, ja też nie mogę mówić.
No. <laughs>
Ja też nie mogę mówić.
Ale cisza.
No bo on mi...
Ale nikt nie krzyczy. Dobra, co robimy?
O, nie było szans. Nie było szans, a nie chcę przedłużać już tak szczerze. <laughs>
To jest Mikulia, to jest Mikulia!
To Rufix, nie, to Rufix, w sensie
To jest Mikulia!
Znaczy no słyszałem.
Mikulia się zmieniła.
Rufix na moich oczach. W ogóle Rufix zasłonił mi maskę, nic nie mogłam gadać i zamienił pewnie. I zabił Imira teraz.
No nie, to Mikulia akurat się zmieniła.
Tą maską.
Ale co? Ale to było głupie.
Dobra, to jedyne co mogę zrobić.
A to ty, dobra. Gdzieś to Mikulia była.
Hej.
Gdzie jest Ruf? No Ruf, przecież to...
No.
Nie, no nic nie mogłam zrobić już na koniec.